Całe ogrzewanie zdemontowaliśmy i spróbujemy teraz namierzyć usterkę, która wyglądała na uszkodzoną świecę zapłonową albo okablowanie do niej. Zdejmujemy tu. I tu mamy jakieś zapadki. Wysuwamy. Już widzimy tutaj kable. Mamy naszą świecę. Tu wygląda normalnie. Tu musimy dostać się do wtyczki. Wtyczka znajduje się tutaj. Też tutaj naciskamy tylko ten języczek, wyciągamy. Mamy dwa kable. Tutaj same piny też nie wyglądają na wypalone. Także nasadki tu nie nałożymy, żeby ją wykręcić, żeby zobaczyć, jak ona ładnie grzeje. Ja bym proponował te piny wyjąć, zapamiętać sobie, w którym miejscu kabelki były. Tak. I teraz możemy za pomocą oczkowego, giętego klucza spróbować ją odkręcić. Potrzebny nam będzie klucz dwanaście. Najlepiej, żeby w tym miejscu był jak najwęższy, jak najcieńszy, żeby dało radę to tutaj wepchnąć nam. Ledwo mi tu sięga.
Tak to wygląda. Pokażę może, jak dalej resztę rozebrać. Taką gumę zdejmujemy i całe wyjmujemy. Cała reszta nie jest już przykręcona. Tak to wygląda. To jest całe zamknięte. Tu mamy silniczek dmuchający. Nam jako ogrzewanie działa. Wirnik od silniczka. To można zdemontować. To jest płytka sterująca. Jakiś mały imbus. Tak to wygląda. Także tu jest ten silniczek dmuchawy. Wypinamy. Wszystko ładnie jest na kostkach. Także mamy wszystko wypinane. Wszystko jest do zdemontowania. Tu mamy dyszę paliwową, gdzie doprowadzane jest paliwo. I tu mamy czujnik temperatury. Też tu ten drucik odbezpieczamy tylko i wyciągamy to. Tu jest ten kabelek. I całość, jakbyśmy do pieca chcieli zajrzeć, to mamy tutaj śruby. No tutaj nie mamy takiej potrzeby. No nie będziemy to specjalnie rozszczelniać.
Do wkręcania i wykręcania świecy lepiej było sobie takie narzędzie skonstruować, nasadkę rozciąć. Na AliExpressie idzie oryginalny taki klucz kupić, żebyśmy mogli założyć sobie, o, i możemy wtedy swobodnie kręcić. Albo też można użyć klucz rowerowego, takiego rurkowego. Też możemy to rozciąć i za pomocą tego kręcić tę świecę. Jeżeli ta świeca przy załączaniu by tutaj na tych kabelkach nie iskrzyła albo nie nagrzewała się do czerwoności, to znaczy, że mamy samą świecę przepaloną tutaj albo uszkodzone okablowanie, że prąd do niej tutaj nie dochodzi. Wtedy trzeba wymienić całą świecę. Próbujemy podłączyć. Będziemy dołączać minus. Tutaj już iskrzy nam, czyli mamy pobór prądu. Patrzymy na trzpień, nagrzewa się. Widzicie? Teraz rozłączyłem, podłączam. Nie trzymamy za długo, bo przepalimy świecę. W tym chciałem wam jeszcze pokazać, że tą płytkę, żeby zobaczyć. Tu mamy takie dwie śrubki. Można sprawdzić lutowania i czy coś z drugiej strony nie mamy przepalone. Tak to wygląda. Także tam jak podłączamy samą świecę na przykład, tu mamy pin od tej świecy. Popatrzmy, czy nie mamy tutaj lutowania uszkodzone. Wizualnie możemy przejrzeć tą płytkę. Na wymianę pozostałych elementów raczej się nie, raczej lepiej nie zabierajcie się, jak się nie czujecie na siłach. A więc zabieramy się za składanie. Można ten element, póki jeszcze obudowy nie mamy. Popatrz, powiem wam, że nawet chyba za bardzo nie można się tu pomylić ze spinaniem, bo każda kostka pasuje tylko w jedno miejsce. To składamy. Tu mamy wpięte, tu też.
Ta konstrukcja raczej taka prosta jest. Myślę, że każdy sobie poradzi z tym. Tu nam została świeca jeszcze, to możemy świecę też wkręcić wcześniej, zanim sobie w obudowę włożymy. Załapujemy sobie. Nie kręcimy od razu kluczem. Trzeba to ręcznie zrobić. Mówię, żeby nie uszkodzić świecy albo nie przekosić tych kabli tutaj. Teraz delikatnie nakładamy klucz i dokręcamy. Dobra. Nakładamy uszczelkę i kabel. Dobra. Teraz to włożymy w obudowę. Uszczelka. Też taka zaślepka była. Górna pokrywa. Tak to wygląda.
Tu jest dobrze. Tu też. Myślę, że sobie poradzicie. Powodzenia. Na razie, cześć.